W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Zapadł kolejny wyrok w sprawie śmierci Ewy Tyman. Sąd Okręgowy w Poznaniu ponownie wydał wyrok uniewinniający Adama Z. Nie uznał go winnym nieudzielenia pomocy. Poznański Sąd Okręgowy rozpatrywał sprawę po raz trzeci. Adam Z. dwukrotnie już został uniewinniony przez sąd pierwszej instancji, jednak sąd apelacyjny uchylał te wyroki i kierował sprawę do ponownego rozpoznania. Rozpoczęła się rekrutacja do szkół podstawowych w Poznaniu. Rodzice dzieci z rocznika dwa tysiące osiemnastego powinni złożyć wnioski o przyjęcie do odpowiedniej placówki obwodowej lub spoza rejonu. Na Traszkach Ratajskich znaleziono martwego żółwia. Był to przedstawiciel gatunku żółwia ozdobnego. Trudno powiedzieć, czy odnaleziony gad padł z powodu wychłodzenia czy innych czynników. Jednak wielkość ciała oraz stan plastronu wskazuje, że samica miała piętnaście dwadzieścia lat. Nie wykazywała objawów przetrzymywania w złych warunkach. Na ścianie pawilonu numer sześć A na Międzynarodowych Targach Poznańskich powstaje nowy mural z okazji dwudziestej piątej edycji Festiwalu Fantastyki Pyrkon. Na muralu będziemy mogli rozpoznać postaci z różnych uniwersów, które nie będą obce fanom kreskówek i gier komputerowych.